Dzień dobry, witajcie. Jak pewnie niektórzy zdążyli się już zorientować, u mnie na kanale często dzieją się prace, które nie mają nic wspólnego z tak zwanym kalendarzem ogrodnika. Gdyby te nasze cztery pory roku były takie jak za czasów mojego dzieciństwa, no to można by się pokusić o przestrzeganie ogólnych wytycznych, ale ponieważ jest jak jest, trzeba się dostosować do tego, co zsyła pogoda i nieco modyfikować ogrodniczy grafik. Tak naprawdę to większość prac w ogrodzie układam właśnie według pogody oraz moich możliwości organizacyjnych. Styczeń tak nas rozpieścił pogodowo, że można by myśleć, że był to marzec. Z tego powodu nie mogłam wysiedzieć spokojnie i bezczynnie delektować się przyjemną temperaturą na zewnątrz, widząc wokół wszystko to, co czekało na pozimowe porządki. Chociaż jesienią wycięłam mnóstwo bylin i ogoliłam rabatę trawiastą ze wszystkiego, co tam rosło, to wciąż na innych rabatach sterczały słomiaste chochoły rozplenic i miskantów. O cięciu traw ozdobnych jest mnóstwo filmików. U mnie na kanale dwa, więc szczerze mówiąc nic nowego w tym temacie nie wymyślę. W zależności od lokalizacji możemy tę pracę wykonać wcześniej lub później. Obserwacja długoterminowej pogody wiele aktualnie ułatwia, więc każdy ogrodnik może sobie ułożyć własny grafik prac. Póki co nic nie zapowiada wielkich mrozów, więc kto nie boi się ryzykować, może pokusić się o cięcie traw szybciej niż z końcem lutego. Są osoby, które tną trawy jesienią lub tuż po nowym roku i podobno nic im się nie dzieje, więc idąc tym tropem, część skosiłam przed zimą, a część teraz, pod koniec stycznia. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwięcej traw zgromadziłam na rabatach w wywijasach. I to właśnie ten fragment ogrodu wyglądał teraz najgorzej. Gdzie nie spojrzeć, tam słomiaste chochoły, które bądź co bądź z żadnej strony nie wyglądają już atrakcyjnie. Mimo obwiązania sznurkiem zaczynają się sypać i bezlitośnie śmiecić, a wiatr dodatkowo niestety roznosi wszystko po kątach.
dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego stycznia nadszedł ten czas, kiedy zebrałam swoje siły witalne i uzbrojona w nożyce do cięcia traw, rzuciłam się na wszystkie mniejsze egzemplarze, które mogłam położyć małym sprzętem. Całe popołudnie walczyłam z rocznymi i dwuletnimi trawami oraz z delikatniejszymi rozplenicami wzdłuż garażu. Ścięłam je, formując kopułki, posprzątałam ścięte snopki i właściwie na tym skończył się pierwszy dzień sianokosów. Moje nożyce nie dały sobie rady z kilkuletnimi trawami, więc one czekały na mojego męża z podkaszarką uzbrojoną w tarczę. Uprosiłam go, aby zanim pojedzie do pracy, wpadł z tą swoją piekielną maszyną na wywijasy i jakkolwiek ściął wszystko to, co zostało. Nieważne jak to wyjdzie. Grunt, aby wszystkie chochoły poległy. No i wyobraźcie sobie, że kolejnego dnia o siódmej trzydzieści rano lataliśmy oboje po rabatach, aby jak najszybciej uporać się z wycinką traw i o ile mniejsze sztuki jako tako poddawały się tarczy tnącej, no to stare rozplenice stawiały solidny opór. To są tak zbite kępy, że po ich ścięciu można spokojnie na nich siedzieć jak na stołku. Źdźbło koło źdźbła. W niecałe pół godziny wszystkie chochoły leżały smętnie to tu, to tam, prezentując sobą marny i żałosny widok. Mąż pojechał do pracy, a ja zostałam na tym pobojowisku, licząc tylko i wyłącznie na swoje siły fizyczne. Na szczęście z rana człowiek ma najwięcej siły i werwy do pracy, więc ostro wzięłam się do dzieła i zaczęłam sprzątać wszystkie snopki i snopy. Uzbierało się tego całkiem sporo. Zwiozłam wszystko do kompostownika, zgrabiłam cały bajzel na rabatach i około trzynastej wróciłam do domu. Ledwo żywa przyczłapałam na kanapę i padłam. Pół godziny leżałam w bezruchu, aby mięśnie doszły trochę do siebie po tym szalonym fitnessie.
Po zakończonej pracy rabaty prezentowały się następująco. Zniknęły trawiaste straszydła i znów ukazała się w miarę ogarnięta przestrzeń, która czeka na dalszy rozwój wydarzeń. Co nieco już wschodzi. Poza chwastami zaczynają się zielenić marcinki, szałwie, niektóre kocimiętki. Widać dzióbki jeżówek i aż strach myśleć, co będzie dalej, skoro dopiero startuje luty. No ale cokolwiek ześle aura pogodowa, mam już z głowy tę najbardziej hardkorową pozimową pracę, czyli cięcie traw i suchych bylin. Mogę spokojnie spać, nie myśląc, czy zdążę, czy nie zdążę uporać się z tym zajęciem, zanim wzejdą czosnki ozdobne i cała reszta śpiących w ziemi roślin. Poza tym odhaczona praca na wywijasach oznacza to, że spokojnie mogę się skupić na wysiewach. A jeśli tylko nadarzy się okazja, a pogoda będzie sprzyjająca, no to będę działać z mężem na placu przyszłego warzywnika. Jak każdy szanujący się ogrodnik, powoli wkręcam się w nowy sezon. A ponieważ ogród ma swoje określone metry kwadratowe, więc i pracę trzeba tak rozłożyć, aby w miarę zdążyć na czas. Analizuję na spokojnie swoje plany i wiem jedno. Likwidacja wielkich rabat wzdłuż ogrodzenia na rzecz warzywnika to była naprawdę dobra decyzja. Nie dałabym rady ogarnąć wszystkiego, a tak jest mała szansa, że będzie w miarę dobrze. Dajcie znać, co tam zrobiliście w styczniu, nie patrząc na datę w kalendarzu. Mam nadzieję, że nie jestem sama w tym całym ogrodniczym małym szaleństwie. Lajkujcie i subskrybujcie, jeśli się podobało. A za dziś dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do następnego filmiku. Cześć!